Słucham, Laguna.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałem zamówić pizzę, własne składniki.
Jakie?
Niech będzie wysmarowana sosikiem czosnkowym, mam uczulenie na pomidory.
Sekundę, niech pan się nie rozłącza, obsłużę klienta, dobrze?
Dobra. O, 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 o. O, o, o. O, o, o. O, o, o.
Ma pan równo?
32,50.
Halo?
Halo?
No, jestem.
To będą własne składniki.
Dobra, rozmiar?
A jakie macie rozmiary?
42, 52, 72.
A 16 cm pan nie ma?
Ewentualnie 16,5, może coś takiego zadowoli.
Dobra. Może być.
Dobrze, proszę dyktować składniki.
To będzie, proszę pana, wysmarowane sosikiem czosnkowym, bo na pomidorki mam uczulenie.
Tak? Tak?
Teraz będą na to plajstry pomidorków.
Dobra.
Sperma.
Dalej. Tak.
Śmietanka.
Ilość.
Dużo spermy, żeby się w ustach lepiło.
Mariusz, zacznij walić. Znów mamy zamówienie.
<laughs>
Dawaj, dawaj. Psu też zwal. Idź psu też zwal, dawaj. Dobra, to zaczynamy. I dalej co ma być ze składników, proszę mówić.
Pieczarki ze stopy.
Czy spod napleta grzyb? Tu mamy trochę, możemy zeskrobać.
<laughs>
Pleśniowy już taki, kurwa, tutaj mamy już taki konkret. Daj zeskrobie. Stopa. Ale 18-letniego mojego to już w ogóle jak mu kurwa zeskrobie. O, już taki będzie camembert. To co ma być?
Twaróg spod napletka.
No co to będzie, no?
To jest taki serek z Zakopanego, tak? Taki wykwintny.
Ty.
Tak?
Coś jeszcze, czy tylko to będzie?
A jest tam może szczypiorek w tym serku dodany?
Nie, nie masz szyfru.
To ja bym chciał szczypiorek, żeby był dodany. Kurwa, nie mogę, widzowie.